Wziąłem się za sprawdzenie problemu w Claas Matador Gigant, jeżeli chodzi o cięcie pasa jezdnego. I się wziąłem pierwsze za wariator tutaj, za siłownik, który popycha koła, żeby ściskał pas. I co się okazuje? No to siłownik jest wymontowany. Kiedyś jeszcze dawno wymontowywałem, to i na pomarańczowo pomalowałem, bo tam robiłem uszczelnienie. Ale zobaczcie. Całą noc nie mogłem spać, bo nie mogłem wymyślić, jak zdjąć to koło. I na razie wpadłem na taki pomysł. Wygląda to tak. Śruba od ściągacza, tego, który jest w tym miejscu. A ten czerwony element to kiedyś, jakiś rok temu czy dwa, znalazłem na strychu. Podobno to jest ściągacz do bębnów w kosiarce rotacyjnej, tylko że czeskiej. Śrubę z tego ściągacza wykręciłem i zrobiłem nowe otwory pod te koło pasują, pod te koło pasowe, które jest tutaj. Otwory średnica szesnaście milimetrów, pasuje idealnie. No i teraz zobaczymy w praktyce, czy to zda egzamin. Udało się. Mocne naprężenie, tak że już się nie dało kręcić kluczem. Aż mi ta radość po prostu, no tak się cieszę, że to się udało to zdjąć, bo już się tego bałem. Kij z tym, że to do, do, do tokarza trzeba wieść i pewnie będzie trzeba czekać na to z tydzień. Ale zdjęcie tego naprawdę to i mocne naprężenie tym, tą śrubą, pierdzielnięcie nawet niedużym młotkiem, o takim, i poszło od razu. Super. Koła wyczyszczone, umyte dimerem, odtłuszczone, tak żeby jak najczyściej zawieźć to do tokarza. Tak to wygląda. Nie wiem, gdzie on to będzie przetoczono, przetoczyć. Na pewno musi w tym miejscu te otwory, no i w tym miejscu wyrównać. Gdzieś jakąś tuleję dorobić, prawdopodobnie na to, bo tutaj jest smarowanie, więc to będzie musiało w tym pracować, więc na tym coś sztywno będzie musiało być. Czy napawać i, i przetaczać, nie wiem, to już tokarz zadecyduje. Ja to wiozę, no i zobaczę, co wyjdzie. A, no i szpilki trzeba nowe zrobić, no to wiadomo, bo nowych się nie da dostać, więc to będzie trzeba pod wymiar zrobić. Koła zawiezione.
Tokarz powiedział, że będzie to trwało około tygodnia, więc także na spokojnie sobie czekam. Do żniw jeszcze mam miesiąc, także na spokojnie. Wziąłem się za wymianę pasków, które mam do wymiany. Dwie sztuki są do wymiany. Pierwszy z nich to jest napęd headera. Tam od wentylatora idzie taki mały napinacz. Jest tutaj. Muszę w warsztacie go przezbroić, bo tu taka blaszka jest zabezpieczająca. No i idzie na to koło. Te koło, żeby też zdjąć z tego koła pasek, to trzeba było zdemontować te dwa paski, które dalej, na, które dalej napędzają header. W zeszłym roku je wymieniałem. No i żeby te dwa paski zdjąć, zarówno jak i o ten pojedynczy, to trzeba było o tu odchylić, żeby to bardziej tak na bok odeszło. No to tu sobie odkręciłem. No i już teraz wiem, że później będę miał problem to przykręcić, ale to sobie pasem transportowym napnę gdzieś do czegoś i, i wtedy to złapię, przykręcę. Wymieniam ten pasek z powodu tego. No jest taki ubytek, niby mogłoby się to jeszcze pokręcić, ale wolę sobie to przed sezonem zmienić, żeby w żniwa nie było awarii. Drugi pasek to jest ten od sieczkarni. Drugi pasek od sieczkarni też już zamówiłem. Troszeczkę dłuższy, żeby można było sobie odłączać na czas przejazdu między polami, czy tam w ogóle dojechać na pole, bo tak to on jest trochę na sztywno założony i napinacz nawet nie jest potrzebny, więc będzie trochę dłuższy. No i naj, naj, najciekawsza rzecz. No tu jest to koło zdemontowane. Te łożysko jest dobre, nie zaczepiam. Jeżeli jest dobre, no to nie będę tego ruszał, zmieniał. Tutaj też nie ma pasa. Zobaczcie. To koło też zdemontuję później i zawiozę do tokarza. Jeżeli robię na dwóch, jeżeli robię na jednym, to i zrobię na drugim, tak żeby nie było luzu i żebym miał sto procent pewności, że, że, ten, że, że będzie chodziło dobrze. Właśnie o to koło widziałem wcześniej, jak uruchomiłem kombajn, to to koło widziałem, jak krzywo chodziło. Zobaczcie, ono nawet bez pasa jak hałasuje. Także to jest do zrobienia. Jedna część koła tutaj na John Deere położona, a tak wygląda element, który jeszcze nie jest zdemontowany do końca. Martwi mnie tylko to, że tu jest takie powybijane trochę w ten sposób. Nie wiem, czy to się da zregenerować. Jak nie, to już trudno, tak zostanie. Te koło, nie wiem jak, w jaki sposób to będzie się regenerowało, bo to trzeba zrobić takie, no nie wiem, tego takie ścięcie tu na to tuleje, ewentualnie na tym wycięcia, nie wiem, jeszcze się zobaczy. Natomiast mnie martwi to.
Widzicie? Tu tak jakby na jakimś, no jakby na tym, na wałku, na tym wpuście po prostu miało luzy. Nie wiem, czy to tak powinno być. Teraz bieg jest włączony i na hamulcu ręcznym zostawionym, to na mechanizmie różnicowym powinno właśnie. Dobra, ja już jestem po rozsypaniu nawozów. Tych, co będziecie widzieć, albo już widzieliście w poprzednim filmie, albo w następnym, nie wiem w jakiej kolejności to wypuszczę. Ten ściągacz ściągnął mi te koło, był w stanie, znaczy no połączenie dwóch ściągaczy, bo gwint, śruba była z tego drugiego. Ale co ciekawe, wywierciłem te trzy otwory i jak to przyłożę do tych otworów tu na śrubki, to w jakimś tych, w jednym z tych miejsc po prostu pasuje te trzy otwory. Co prawda mniejszy gwint, ale jak złapię na trzy śruby i tą oryginalną śrubą z tego ściągacza stąd wezmę, złapię tu, bo tu jest krótsza odległość, nie potrzeba długiej śruby. Spróbuję tym ściągaczem to koło ściągnąć. Nakrętkę tu odkręciłem, podkładkę odbezpieczyłem. Dobra, wszystko pasuje. Tylko tak, ta śruba jest trochę za krótka. Zrobiłem sobie prowizoryczne przedłużenie. Ona jest cieniutka, o, ale w zupełności wystarczy temu, że po prostu yy, jeden obrót śrubą zrobiłem. Ostatni obrót śruby zrobiłem i po prostu zaczęło ściągać to koło i ono już zeszło ten milimetr czy dwa. Po prostu nie stawiało tu większych oporów. Więc wkręcając, co wkręcając to tak jak jest, powinno ściągać. I chyba nawet przedobrzyłem, za długa śruba jest, ale zobaczymy. Czy co przedobrzyłem? Bo tutaj tylko, tylko gwint łapie. No jeszcze się mi ten gwint zepsuje. Muszę trochę krótszą śrubę wziąć, bo tu... Dobra, krótsza śruba.
Dobra, to już ręcznie zejdzie. Ten ściągacz trzeba zdemontować. Mhm. I co? Ja tego nie zdejmę, póki zwolnicy nie odkręcę? Mhm. A ten luz to chyba tak ma być, bo on na tym frezie po prostu był. Co tutaj jest sprzęgło? To żeby to koło odkręcić i wyjąć, a nie odkręcając, nie odkręcać zwolnicy. O kurde. To chyba trzeba te śrubki odkręcić z tym sprzęgłem. Na to wychodzi. Powiem wam, że tutaj w tym kombajnie to już niewiele zostało mi rzeczy, których jeszcze nie robiłem. Naprawdę przez te jedenaście lat to w sumie tak poza tym, tak z grubsza to tak silnik tylko został. Teraz zaraz zobaczymy sprzęgło. Wałek pierwszego biegu też myślałem, żeby jakoś tam zmienić, jakoś się do niego dostać. Może to jest właśnie dobry moment, żeby Żeby właśnie do niego się dostać. Dobra, ja tu rękawiczki teraz założę, bo żeby sobie palca nie uszkodzić, bo to nie sztuka. Powiem wam, przy takich śrubkach czy coś, to bez rękawiczek lepiej idzie, ale gdzieś później się szarpać z jakimiś takimi większymi elementami. No to okej, dobra. Tulejka wypadła. O kurde. Dobra. Tulejka. Jest. Dobra. Co tu jest? Ja to się na sprzęgłach w ogóle nie znam. Jedyne, co potrafię określić, że to jest tarcza sprzęgła. Czy ona jest dobra, czy, czy nie, to już gorzej. Nie wiem, w jakim ona stanie jest. Już nawet nie pamiętam, czy ona była tak, czy tak, ale chyba tak. Dobrze, że mam nagranie, to sobie odtworzę, jak było podczas demontażu. Tarcza wygląda tak, co o tym powiecie? Ktoś powie, no rozebrałeś, rozkręciłeś, to trzeba wymienić. No co, jak później się wydrze, to będziesz jeszcze raz rozkręcał? W sumie co to za problem? To jest chwila, moment, dwie godziny i będzie wymienione. Teraz mi tu trochę długo schodzi, bo pierwszy raz to rozkręcam i nie wiem co i jak. Ale już później, jak już będę miał, wiedział, jak to po kolei idzie, to, to szybko idzie. Wiem, że tutaj nie ma łożyska oporowego, tego jak się wdusza, tylko jest jakiś o takie coś, coś, coś ślizgowe. Gdzie nie, nie można tego zmieniać na kulkowe łożysko, bo wtedy będą biegi zgrzytały podczas włączania. Nie wiem, ja tu chyba to wszystko zostawię, bo to wszystko działało, sprzęgło się nie ślizgało. Nie będę tutaj tego zmieniał. Po co się w koszty pchać? Teraz wszystkie części są tak drogie. Tylko ten wałek pierwszego biegu. W zeszłym roku to on kilka stówek kosztował. Nie wiem, więcej jak pół tysiąca. Teraz to nie wiem. Ale o jego może się pokuszę jeszcze wymienić. Uff, dobra. Tutaj to jest, to do wyczyszczenia wszystko. Jak tu rozkręcić, żeby... A zaraz, żeby ten wałek wyjąć. Nie no, tu trzeba to porozkręcać. Całą tą obudowę trzeba wyjechać. O, Ona jest tutaj od środka przykręcana, tak? Jak już się pokuszę o wymianę wałka, to powiem wam, tarczę sprzęgłową to chyba wymienię. Bo o ile może jeszcze tutaj ta okładzina jakaś jest, tak o tutaj jest rozbite. I to to miało luz. Taki duży. Dobra, obudowa sprzęgła została zdemontowana. Jest tutaj prosta sprawa, w środku tylko siedem śrubek i od dołu tu taka niewidoczna była. Trochę się zastanawiałem, dlaczego to nie chce zejść, ale o tu była od spodu przykręcona, taka jedna z zewnątrz. I co? To się wyjęło, łożysko zostało z wałkiem i będzie można wyjąć wałek pierwszego biegu. Trzeba tylko podnieść header. Żeby tylko podnieść header, to trzeba odpalić kombajn, silnik uruchomić. Natomiast dopóki tego koła nie złożę, nie chcę odpalać, boję się, żeby nie było takiej sytuacji, że ta ośka mi wyjedzie, wiecie, w tę stronę. Tu jednak jak jest koło założone, śruba, podkładki tu są, to wszystko do kupy trzyma. Więc decyzja jest taka, że w tym momencie kończę. Tamten zestaw kół, który było tutaj, wiozę do tokarza. Dopiero jak przywiozę od tokarza, tamte koła założę, uruchomię i tu będę dalej mógł kręcić. Tamte łożyska w tym kole, który mam zawieźć do tokarza, zrobiłem w ten sposób, że po prostu przed umyciem te łożyska wycisnąłem i teraz jeszcze tylko tam jak wytrę je na spokojnie zobaczę, czy będą się nadawały do ponownego, dem-, do ponownego montażu, czy po prostu nowe założyć. W każdym razie nie lałem w nie wody, tylko zdemontowałem je. To tak w kwestii do powiedzenia, ale to będziemy już później widzieć. Tymczasem kończę ten odcinek. Trzymajcie się, na razie wam i cześć.